Dzień dobry, Prawnobudowlani. Witam na pierwszym debiutanckim live'ie z kawą. Konwencję mam taką, że myśląc o tym, jak ja mógłbym bardziej się aktywizować i dawać swój czas na platformie w wasze ręce, wymyśliłem sobie, że live'y, takie właśnie spotkania cykliczne, na którym wyłapuję ciekawsze problemy, które pojawiły się na platformie, jako komentarze wasze chociażby pod materiałami i w szerszym gronie nagrywamy sobie co do niego, co do nich wideo, później można to odtworzyć. Też wyjaśnię, bo zakładam, że ten materiał, żeby pokazać światu, jak wygląda działanie platformy, świat zobaczy, czy to w podcaście, czy na YouTube, więc szanowni, jeżeli nie jesteście użytkownikami platformy Prawnobudowlani, wyjaśniam, że to jest taka strona z kontentem dedykowanym osobom pracującym przy inwestycjach budowlanych, którą stworzyłem i tam się dzielę takimi materiałami praktycznymi, śrubokrętami do wzięcia sobie na plac budowy. Zakładam, że tak jak to w początkach bywa, wiele osób zaglądać na te tutaj spotkania nie będzie, ale bez obaw wszyscy mamy napięte kalendarze, więc można to sobie później obejrzeć z odtworzenia. A przechodząc już do rzeczy. Okazało się, że myślałem, że będę musiał gdzieś tam znaleźć sobie sam wątek do omówienia, ale nie musiałem, bo padło już pierwsze pytanie co do materiału, który na stronie Prawnobudowlani się pojawił. W sekcji kopiuj wklej, tej, w której są takie gotowe pisma bądź ich fragmenty do wysyłania w różnych problematycznych kwestiach do kontrahenta, opublikowałem tekst dotyczący sytuacji, gdzie w kosztorysie brakuje jakichś robót, no i chcemy porozmawiać o robotach dodatkowych. Rzecz jasna dotyczy to modelu wynagrodzenia kosztorysowego. Tak, jakkolwiek może być to zaskakujące przy tym, jak wszędzie, w każdej umowie widzisz ryczałt, nadal zdarza się, że buduje się na kosztorysie, chociaż nie do końca takim czystym, o tym za chwilę. Przypominając w skrócie, bo sam materiał, wejdźcie po prostu w sekcję kopiuj wklej i tam go znajdziecie. Napisałem go na potrzeby sytuacji, kiedy okazuje się, że nie ma jakiejś roboty w kosztorysie i w związku z tym wykonawca chciałby dostać tę robotę jako robotę dodatkową. I w przypadku kosztorysowego rozmawianie o robotach dodatkowych jest relatywnie łatwiejsze niż przy ryczałcie. O tyle, że tam jest przepis, który wprost wskazuje, jaka, jak taka rozmowa powinna wyglądać. Ten przepis to artykuł sześćset trzydzieści paragraf jeden Kodeksu Cywilnego. I Sprowadza się on do tego, że o tym, czy mówimy o robotach dodatkowych, czy też nie, będzie decydowało zestawienie planowanych prac, a dokładniej to, kto je sporządził. I tutaj już podkreślę, że to nie jest kosztorys. Mówię za przepisem o zestawieniu planowanych prac. I to jest istotne rozróżnienie, bo może się wydawać, że no z samej nazwy kosztorysowe wynagrodzenie to kosztorys powinien być tą świętością, ale nie jest. I rozwijając to, wrzuciłem w tym piśmie, w jego wzorze, taki wyrok Sądu Apelacyjnego w Gdańsku, całkiem świeży zresztą z dwudziestego pierwszego roku, w którym sąd właśnie się rozpisywał nad sytuacją, która bardzo często ma miejsce. Czyli autorem kosztorysu można powiedzieć, że jest wykonawca, bo to on go wypełnia, składa inwestorowi razem ze swoją ofertą, czy to samo może dotyczyć, jeżeli nie mówimy o jakimś zamówieniu publicznym, ale rynku prywatnym, podwykonawca z generalnym wykonawcą chociażby. I później się okaże, że no cóż, no to mamy jakiś kosztorys, mamy roboty w nim niewskazane, napisaliście kosztorys, drogi wykonawco, to wasz problem. Sęk w tym, że ten kosztorys regularnie wykonawca sporządza pod dyktando inwestora, ponieważ to inwestor wskazuje, cóż w tym kosztorysie ma się znaleźć. I regularną taką sytuacją, takiej też dotyczy ten wyrok, jest scenariusz, w którym zamawiający pokazuje przedmiary, mówi, to jest baza do kosztorysu, tak na dobrą sprawę jeden do jednego to przepiszecie, dodając odpowiednie złotówki i w ten sposób powstaje właśnie kosztorys. I w tym kontekście sąd podkreślił znowu, nie kosztorys, zestawienie planowanych prac. I w tym scenariuszu te zestawienie w postaci przedmiaru dostarcza zamawiający. I to, że później na jego podstawie przez wykonawcę tworzony jest kosztorys, to nie zmienia zasad tej odpowiedzialności za roboty dodatkowe. Czytaj, to nadal odpowiedzialny jest zamawiający. Bo zasada jest prosta. Jeżeli ustalimy, kto odpowiada za te zestawienie planowanych prac, to ten, kto za nie odpowiada, bierze w plecy konieczność wykonania tych robót. Więc jeżeli uda się wskazać palcem na zamawiającego jako tego, który jest odpowiedzialny za zestawienie planowanych prac, no to też będzie to wskazanie obejmowało drugim palcem, że to jest też ten człowiek, który będzie płacił za te roboty, których później w kosztorysie nie było. I sąd nawet bardzo tak wskazał kategorycznie, Że jeżeli mamy tę sytuację właśnie, gdzie zestawienie planowanych prac sporządza inwestor, to wykonawca później może żądać dopłaty i nie ma znaczenia tutaj, czy przed zawarciem umowy mógł przewidzieć konieczność wykonania tych prac obecnie dodatkowych. Czyli nie wchodzimy w ogóle w oceny tego nieśmiertelnego, starannie działający wykonawca powinien przewidzieć. Bardzo dobitnie sąd napisał, że tutaj to inwestor ponosi pełne ryzyko kompletności zestawienia. I tutaj przejdźmy teraz do pytania pani Marty. Już sobie tylko je otworzę w, w mailu. Pytanie pani Marty sprowadza się do tego, co w sytuacji, kiedy ten kosztorys nie jest takim czystym kosztorysem. Czyli w teorii współpracujemy kosztorysowo, ale w praktyce rodzaj tej współpracy nie do końca pokrywa się z kosztorysem. No bo tak na dobrą sprawę niby jest kosztorys, ale jest od razu z góry założenie, że mogą być jakieś prace, których w kosztorysie nie ma, ale one i tak w cenie mają być. I czytając, cóż napisała pani Marta. Dzień dobry, a co w przypadku, gdy zamawiający zamieszcza przedmiar robót z dopiskiem, że przedmiar jest poglądowy? I tak w praktyce przedmiary są traktowane. Zgadza się, tak właśnie są traktowane, nawet bez dopisków. Taki charakter mają, szczególnie, czy może inaczej tutaj kosztorysowo, może bym ich aż tak nie mieszał, w ryczałcie z pewnością można to powiedzieć. W większości przypadków miałam tak, że należało przewidzieć całość robót do wykonania przedmiotu umowy, nawet jeżeli nie były uwzględnione w przedmiarze łamane przez kosztorysie. Pracę do wykonania należało po prostu uwzględnić w innych pozycjach lub pozycjach już istniejących. W przypadku, gdy inwestor nie pozwalał zmieniać kosztorysu przez dodanie pozycji. Tak naprawdę tworzy nam to wynagrodzenie ryczałtowe na podstawie sporządzonego kosztorysu. A z ryczałtem wiemy, jak jest. Owszem, wiemy, jest problematycznie. Ta uwaga jest jak najbardziej na miejscu, bo przyznam, że ja sam nie pamiętam, czy i kiedy widziałem taki zupełnie czystej krwi kosztorys. Kontrakt jak koń arabski w Janowie Podlaskim, tam się bodaj te konie sprzedaje. Jest jakiś zawsze dokręcenie, wymyślenie, dodatkowy pomysł w tym modelu. I tutaj ważna uwaga.
Nie jest tak, że firmy budowlane mogą korzystać tylko z tego, co jest w przepisach, czyli albo to będzie ryczałt, albo to będzie kosztorysowe i nic ponadto. Masz dwie opcje, możesz wziąć z półki jedną bądź drugą. Jak najbardziej mogą tworzyć autorskie modele roz-, rozliczeń, w których mieścić może się absolutnie wszystko. Jak długo, absolutnie przesadziłem, ale mieścić się może naprawdę wiele. Sęk w tym, że znowu w takim świeżym wyroku Sąd Najwyższy to podkreślił, że w momencie, kiedy zaczynamy bawić się w autorskie propozycje, to my jako autor tej propozycji odpowiadamy za sens ich. Bo jeżeli okaże się, że to, co wpisałem sobie w umowie, to już nie jest ryczałt, to zasad, przepisów, reguł wypracowanych na wynagrodzeniu ryczałtowym tu już stosować z automatu nie będziemy, bo to nie ten model. Myśmy sobie wymyślili coś własnego. Piszę rozliczenie, kontrakt mrozowy. Napisałem sobie, jak będzie wyglądało rozliczanie robót. Podobnie z kosztorysem. Jeżeli okazuje się, że to nie jest tak naprawdę kosztorys, no to i nie stosujemy zasad, które dedykowane są kosztorysowi. To nie jest czysta teoria prawnicza, bo zauważcie, ta reguła prostego rozstrzygania, czy są roboty, czy nie są, ta, o której mówiłem z artykułu sześćset trzydzieści Kodeksu Cywilnego, no to jest coś, co dotyczy wynagrodzenia kosztorysowego. Jeżeli dojdziemy do przekonania, że tak na dobrą sprawę to myśmy sobie napisali wynagrodzenie w taki sposób, że ono już nie bardzo przypomina wynagrodzenie kosztorysowe, to tego też nie będziemy stosowali, bo to już nie jest kosztorys. I tutaj ważna uwaga, nam prawnikom przypisuje się taką wiarę w słowo, że my tam sobie dopiszemy jedno słowo, jeden spójnik, przecinek, nawet jeżeli w interpunkcję pójdziemy i tutaj świat będziemy w ten sposób zmieniać. Bardziej liczy się to, jak naprawdę strony miały się rozliczać, niż to, jak one swój model rozliczenia nazwały. Czyli jeżeli ty wpiszesz w umowie, że to jest rozliczane obmiarowo, roboty, które wykonujesz, ale całość w praktyce tej współpracy, to jak napisaliście, jak będą zwalniane pieniądze, jak będą wypłacane i jak realizowaliście umowę, wskazuje, że to w żadnym wypadku nie był kontrakt obmiarowy, tylko klasyczny ryczałt. Może się okazać, że słowo klucz pod tytułem kontrakt obmiarowy w kontrakcie niewiele wniesie do sytuacji, bo to po prostu nie będzie kontrakt obmiarowy.
Dlaczego o tym mówię? W sytuacji, kiedy wchodzimy już w tą taką marginalizację kosztorysu, można właściwie ocenić na dwa sposoby. Albo przyjmujemy, że to jest właśnie zmiana takiego wynagrodzenia kosztorysowego, czyli dalej to jest kosztorys, ale z pewnym twistem. Jamnika jak macie. Chodzi, krótkie łapki, długi tułów, to jest cecha wspólna jamników. Ale są też te szorstkowłose, bo częściej pewnie widzisz tego z y, krótką sierścią, ale są też takie bardziej skudłacone, takie troszkę buntownicze. Może metalu słuchają, to i dłuższą sierść mają. I wtedy to jest trochę inny jamnik, ale nadal jamnik. Natomiast jeżeli już mu te podwozie podniesiemy, łapy są dłuższe, brzuszek skrócimy, to można powiedzieć, że okej, no jakieś tam pewnie wspólna gałąź na drzewie genealogicznym z jamnikami jest, ale to już nie jest trochę inny jamnik, tylko coś, co ma jakiś tam odległy związek z jamnikiem. Ta sama sytuacja dotyczy wynagrodzenia. I wracając do kosztorysu, jak w moim odczuciu, na moim radarze, w momencie, kiedy robimy wynagrodzenie kosztorysowe, które z góry ma założenie, że tak naprawdę kosztorys nie ma tam znaczenia, czy inaczej, ten kosztorys nie mówi nam nic o robotach. Bo ta sytuacja, o której pisze pani Marta, z zastrzeżeniem, że jeżeli widzicie jakieś roboty, które są do zrobienia, a nie są wymienione w kosztorysie, to upchnijcie kolanem w jakąś pozycję. I może to być sytuacja czystsza, gdzie to jest w cudzysłowie podpozycja, czyli widzimy, że jakaś będzie robota do wykonania, żeby zrealizować daną pozycję, więc sobie zakładamy tam koszt, ale są nawet kontrakty, gdzie wprost się przewiduje, że coś zupełnie odrębnego ma być po prostu gdzieś schowane. Jeżeli wyłapiesz coś z dokumentów wykonawco, dolicz te pieniądze, rozłóż tak, żeby się zgadzały. W moim odczuciu to jest już ta, ta sytuacja jamnika z podniesioną nogą i skróconym brzuszkiem. Już ta od, odstępstwo, odejście od klasyki jest krokiem tak długim, że to jest już bardziej skok niż taki kroczek na bok, jak w kolejce spróbujemy zająć czyjeś miejsce zgrabnie. I w takim przypadku wchodzimy właśnie w sytuację, gdzie to nie jest już wynagrodzenie kosztorysowe modelowe. Oczywiście z uczciwości kronikarskiej zastrzegę, że ktoś może stać na stanowisku, że okej, to, to, to jest troszkę inaczej, ale to nadal będzie kosztorys. Jeżeli pójdziemy w kierunku tym właśnie moim, że to już przestaje przypominać kosztorys, to znowu przestają być też stosowane zasady, które stosujemy do kontraktów kosztorysowych. I co wtedy stosować? To, co sobie napisaliśmy w umowie, bo autorskie modele rządzą się autorskimi prawami. I tutaj robi się duży ból głowy z perspektywy autorów umowy, bo tylko to, co jest na papierze, będzie dostępne do rozwiązywania wszelkich bolączek, problemów, wyjaśniania, o co w ogóle chodzi. I życie pokazuje, że tego, co jest na papierze, zabraknie. W momencie, kiedy zaczynają się problemy z rzeczywistością, okazuje się, że to jest ten wątek, którego jak na złość w żadnym paragrafie nie ma i to nie jest kwestia jakiegoś błędu warsztatowego, niedostatków zawodowych autorów umowy. Tak po prostu wygląda rzeczywistość. I to jest już rzecz, na którą zwracam uwagę wszystkim autorom umowy, którzy produkują własne rozwiązania. Miejcie świadomość, że jeżeli chcecie grać na własnych zasadach, to będziecie grać do końca i możecie sobie zrobić krzywdę. I tutaj jest stara zasada czytania umów. Jeżeli czytamy papier, mamy dwie możliwości zrozumienia tego, co na tym papierze jest. W naszym przypadku, o którym mówię, to możliwości będą dwie. Albo twierdzi zamawiający, że to nie są roboty dodatkowe w świetle umowy, versus twierdzi wykonawca, że to są roboty dodatkowe w świetle umowy. Jeżeli okaże się, że ja jako osoba trzecia, obiektywna, czy sędzia, który spór będzie rozstrzygał, nie jest w stanie rozstrzygnąć tego, to przyjmujemy opcję niekorzystną dla tego, kto umowę napisał. W myśl zasady, że skoro ty coś takiego popełniłeś na papierze, to ty odpowiedzialnym będziesz za niedostatki tego, co na papierze się znalazło. I jeżeli chodzi o czytanie tego papieru, też co mi przychodzi do głowy, naprawdę na poziomie mikroskopowym wchodzą w grę już słowa i zabawy słowami. Jest taki wyrok dotyczący wprawdzie ryczałtu, ale przydatny w tym kontekście, o którym mówię, o tyle, że słownika dotyczył. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ale sąd, jak ocenia jakieś spory co do tego, co tak naprawdę wynika z umowy, to zaczyna od lekcji języka polskiego, od poziomu takiego bardzo bazowego, co to, co zostało użyte, te sformułowania, które trafiły na papier, oznaczają w języku polskim. Dosłownie, jakbyś miał, miała kartkówkę ze słownika. I temat, o którym myślę, to temat, w którym w specyfikacji dokumentacji całego postępowania Przewidziano, że dla pewnej drewnianej wieży trzeba zrobić remont, renowację. Takich dwóch słów używano przez całą dokumentację. A rzeczywistość pokazała, że tę wieżę jedynie co da się zrobić, to zdemontować do zera i postawić od nowa. Bo to konstrukcja drewniana, nadgryziona zębem czasu, kornika i pożarów i najzwyczajniej w świecie nie, nie mogło to zostać w takim stanie, jakim było. I zaczęła się kłótnia właśnie, czy to jest objęte umową, czy nie, czy za to trzeba dopłacić, czy też nie. I sąd całą swoją wycieczkę w złożony problem rozstrzygania sporu wartego kilkaset tysięcy złotych zaczął dosłownie jak dziecko w podstawówce. Czyli otwieram słownik, to co to w ogóle znaczy to słowo renowacja, co to znaczy słowo remont. I jak zobaczył słownikowe znaczenia, stwierdził, że konieczność przeprowadzenia prac, które polegają na zdejmij do zera, zbuduj od nowa, nie mieści mu się ani w renowacji, ani w remoncie, że to za dużo. I to był jeden z punktów, które doprowadziły do tego, że wykonawca dostał dopłatę. Mówię o tym dlatego, że znowu autorze, autorko umowy, jeżeli idziesz w kierunku tych autorskich rozwiązań, czy też jeżeli jesteś po drugiej stronie już na etapie realizacji, jesteś po stronie wykonawcy, borykasz się z tym, co z tym fantem zrobić, warto zacząć od takiego bardzo granularnego podejścia właśnie i sprawdzić, co właściwie inwestor napisał, jeżeli chodzi o tą sytuację, o której mówi pani Marta, że jak są jakieś roboty, to trzeba je rozpisać w innych pozycjach, to jakich konkretnie sformułowań użył? Bo inaczej będzie wyglądała sytuacja i wykonawcy, i inwestora, jeżeli w umowie znalazło się wskazanie, że w kosztorysie jakby trzeba wrzucić też prace opisane w dokumentacji projektowej, a inaczej będzie, jeżeli będzie to sformułowanie, że to są prace, które wynikają z dokumentacji, bądź też, które dało się wyinterpretować z dokumentacji projektowej. Także tutaj słowa, słowa, słowa naprawdę będą miały znaczenie i obie strony są w stanie coś na tych słowach ugrać. Inny wątek, na który chciałem zwrócić uwagę, tutaj akurat jest ryzyko zamawiającego, ponieważ ta sytuacja, że nie macie prawa wsadzić rąk w kosztorys, wykonawcy, oferenci, tylko musicie rozbijać po pozycjach istniejących, ta, o której pisze pani Marta w mailu, no to nie jest absolutnie nic nowego ani wyjątkowego. Też jak najbardziej widuję te, te rozwiązania.
Problem zamawiający ma w dłuższym horyzoncie czasowym, że on nie wie, co on kupił. I nie wie tak naprawdę, jakie roboty, gdzie i za ile ten wykonawca wsadził. I to oczywiście może być problem obu stron, ale tak czysto pragmatycznie, żeby nie być takim monotematycznym tylko i w stronę wykonawców pchać tych rozważań. Jeżeli jestem zamawiającym, jak najbardziej jest mi na rękę wiedzieć, co zostało dorzucone do tego kosztorysu przez wykonawcę, za co ja tak naprawdę pracę płacę, jakie prace on tak naprawdę widział. Chociażby z tego względu, że jeżeli dojdzie do sporu o roboty, to wtedy mogę wrócić do etapu kontraktowania i zobaczyć chociażby, dobra, to mam cztery oferty i ta praca, która według ciebie, wykonawco, ona jest dodatkowo płatna, to ja widzę, że trzech pozostałych to te roboty jednak dopisało do swojej wyceny i rozumiem już, dlaczego twoja była tańsza. No i to jest ten jeden argument przydatny w sporach o roboty dodatkowe, bo mogę jakby wprost powiedzieć, że jest bardzo nośnym nawet w sądach. Te pokazanie, a Wysoki Sądzie, bo oni byli najtańsi, a teraz sapią, że trzeba dopłacić, a tak naprawdę polecieli po bandzie i to te roboty, które teraz są niby dodatkowe, one były do wykonania i trzeba było od razu je uwzględnić w cenie, a chcieli złapać kontrakt, no to zrobili jak zrobili. I nie wybielajmy wykonawców, zdarza się jak najbardziej. Z tym, że jeżeli chce zamawiający korzystać z takiej argumentacji, to musi mieć pod to podkładkę, bo samo pokazanie, że oni mieli x tysięcy taniej, x milionów taniej niż konkurencja, no to z tego nie musi wynikać nic. Ale już pokazanie, że tutaj, Wysoki Sądzie, proszę zobaczyć, wszyscy zrobili na to większy budżet, albo w ogóle to przewidzieli, a tylko ci tutaj stwierdzili, że to to się zrobi po taniości, to jest naprawdę przydatna taka cegiełka do budowania gmachu argumentacji z perspektywy zamawiającego. Jeżeli nie wiesz, gdzie rozrzucone są pieniądze jako zamawiający, no to nie wskażesz, jakie były plany co do robót. I kończąc ten wątek, jeszcze odnotowałem sobie pojawiające się z pewnością, no ale dlaczego nie zapytaliście w trakcie przetargu czy kontraktowania? To na rynku prywatnym jest to rzadziej słyszany głos, na rynku publicznym leci z automatu w takim pakiecie kilku złotych myśli, jak ten właśnie staranny wykonawca, nie było pytań w trakcie przetargu.
Tutaj często znowu to z punktu zamawiającego wiele to nie wniesie, ponieważ wykonawcy to mają pytać, jeżeli mają jakieś wątpliwości. A jeżeli oni czytają na swój sposób, który nie zgadza się ze sposobem zamawiającego, to nie to, że tam były jakieś wątpliwości do wyjaśnienia, tylko ja czytam A, ty czytasz B. I nie widzę za bardzo, w ogóle nie przyszło mi do głowy, żeby czytać twoje B. I są jak najbardziej wyroki, w których sądy wskazują właśnie, że to nie jest też tak, że każdy problem niezapytany na etapie przetargu, który później się urodził, to jest problem wykonawcy, bo nie zapytał, a mógł, a wręcz powinien. Jest jeden w ogóle ciekawy wyrok z Łodzi, sądu apelacyjnego, z tego co kojarzę, który napisał wręcz, że te procedury wyjaśniania wątpliwości co do treści specyfikacji warunków zamówienia to dedykowane są takiemu, w cudzysłowie, mięsu przetargowemu. Czyli jak warunki rozumieć, czy ten kierownik budowy to te doświadczenie musiał mieć na jednej takiej inwestycji, czy można mu zliczyć z dwóch i tak dalej, i tak dalej, a nie do tego, co tam w paragrafie którym jest. To szczerze mówiąc odważna teza, daleko idąca, ale pokazująca, że nadziać się na to też można. Także jeżeli chodzi o to, że czy wyciągnie się zamawiający tym, że no ale nie zapytał mnie wykonawca, jak powinno to wyglądać w detalach, akurat w kontekście tego modelu rozliczenia, czyli tworzenia autorskiego modelu, nie widzę tutaj wielkiego potencjału jakiejś, żeby to była amunicja wielkokalibrowa zamawiającego. Tyle. Czasowo nawet widzę, że się zgadza, bo zakładałem, że te spotkania trwać będą po trzydzieści minut. Pierwsze za nami. Za tydzień spróbujmy z kolejnym. Czy za tydzień się jeszcze da? Tak, za tydzień się da. Żadnych planów wyjazdowych nie mam. Także będę z kawą o tej samej porze. Przepraszam, jeżeli kogoś mierzi siorbanie. I możemy się już umówić, że za tydzień, jeżeli nie wpadną jakieś wątki na platformie Prawnobudowlani, polecam, zapraszam, to zrobimy taki przegląd szybki przejścia najciekawszych wyroków, kilkunastu, które czytałem w ostatnim czasie. Popatrzymy sobie, czy Wam coś wpadnie w oko, ucho. I już w ostatnim słowie, jeżeli oglądasz ten materiał na YouTube, czy słuchasz go w formie podcastu, To jest nagranie z platformy Prawnobudowlani, takiej społeczności dedykowanej osobom pracującym przy kontraktach budowlanych, w której dzielę się praktyczną wiedzą do zastosowania na placu budowy, rozwiązaniami, które czy to jesteś inwestorem, czy wykonawcą, czy podwykonawcą, stosować będziesz mógł, coś dla siebie znajdziesz. Jeżeli masz ochotę dołączyć do tego grona, do tej społeczności, najszybciej będzie albo napisać do mnie na którejś z platform społecznościowych, w mediach społecznościowych, czy to na LinkedIn, tam mnie znajdziesz jako Łukasz Mróz, czy na Facebooku, czy na Instagramie wpisując Prawnik na Budowie. Zresztą na LinkedIn jak wpiszesz Prawnik na Budowie też się pojawia, albo bardziej klasycznie po prostu pisząc na biuro małpa kancelaria mroz kropka p l. Podpowiem, że zapisy do platformy robię raz na kilka miesięcy. Obecny cykl rejestracyjny kończy się z końcem maja, następny będzie gdzieś w październiku, także polecam nie odkładać decyzji. Raz jeszcze mail na biuro małpa kancelaria mroz kropka p l. Tymczasem Prawnobudowlani, dobrego dnia, szczęśliwych projektów.